Witajcie w następnej Ale degustacji, tym razem unboxing, e, ale z taką trochę przydługawą historią. E, oczywiście paczka jest z browaru Double-Barrelled z Reading, gdzie studiuje moja córka. E, cała historia zaczęła się od tego, że przyjechała na święta e, i powiedziała, że no kupiła mi parę piw, e, dała mi tam chyba trzy, które kupiła, e, i było jedno właśnie z Double-Barrelled, które zapomniała wziąć, czyli zostało w domu u niej. No tak, hmm, no nie martw się, no zamówi po prostu to piwo, będziemy sobie świętować e, w ten sposób, prawda? A nawet jeżeli się nie uda, nie przyjdzie, to możemy zrobić sobie live'a na przykład. E, ty będziesz pić u, u siebie, a ja u siebie. E, no jakoś tak. E, no taki był koncept. No to zamówiłem piwa. E, i szczerze mówiąc, e, next day delivery, że tak mów-, mówią. E, nawet byłem zadowolony. Piwo miało przyjść siedemnastego. No to sprawdzam maile siedemnastego. E, może przyjdzie, kiedy konkretnie będzie e, piwo. Oczywiście jest notka od, dos-, od kuriera. E, mo-, mogę śledzić paczkę. Patrzę, śledzę paczkę. Dostarczono. No tak, jakie dostarczono? W żadnym wypadku nie dostarczono, bo paczki nie ma. No to piszę do nich, że nie, nie dostarczono, jakaś pomyłka tutaj jest. One się nie odzywają. Na drugi dzień piszę znowu, się nie odzywają. Dodzwonić się nie można, bo jakaś uszkodzona linia jest. E, mówią tylko, że tak no, hmm, dziwna sytuacja się stała, ale nie mamy tej linii telefonicznej i się nie można dodzwonić. No tak, no to kurna, się dowiedziałem wszystkiego. Dodatkowo oczywiście jakiś COVID panuje, e, i mają problemy ze staffem. E, nie ma ludzi. No dobra, no jakieś... <clears throat> Ja to rozumiem, mogą być jakieś przesunięcia, trochę opóźnienia czy coś, no ale mogliby się odezwać, nie odezwali się. No to napisałem do browaru. Napisałem do browaru, nie, że tamci mnie ignorują w ogóle. E, może ona coś wie. E, znaczy browar coś wie na ten temat, czy, czy to przyszło sobie. No odezwała się e, pani office manager e, Kirsty Mosley, e, że będzie załatwiać tę sprawę, nie? Spra- zbada to e, i mi tam odeślę. No to napisałem później tego samego dnia, że oczywiście skontaktowała się z nimi, powiedzieli jej, że paczka będzie po prostu następnego dnia, no opóźnienie jest. Mówię, to bardzo fajnie. Następnego dnia oczywiście paczki nie było. No to ja piszę znowu, no. I do kuriera, i do niej, że no, paczki nie było. No to ona dalej drąży temat, nie?
A paczki nie ma. A później, wiesz, no to tak zeszło. Tak zeszło, nie, z dnia na dzień. No mówię, no, dam im czas trochę na jakieś opóźnienia, nie? <clears throat> No ale praktycznie codziennie ten, ten mail był wysyłany, że no wiesz, nadal nic nie ma. Później, no to przysłali jej, że e, paczka została ode-, odebrana przez jakiegoś tam e, gościa. I czy ja go znam? W życiu nie słyszałem o takim gościu, nie? A, a jak by dali komuś innemu paczkę, no to powinni mi zostawić e, jakąś kartkę, że dostarczono do sąsiada na przykład i tam jest. Proszę sobie odebrać. Nie było nic. E, no to dobrze, no to tam znowu się skontaktowała, no, że ma być jutro. I tak jej odpowiadali, że no tak, jutro przyjedzie. I jutro przyjdzie ta paczka, zdecydowanie jutro przyjdzie ta paczka przez parę dni. E, w końcu mówię, no, no nie ma. Po prostu nie ma. Święta są, no to parę dni przeszło. <clears throat> Po świętach e, e, pani mi napisała, że jak nie przyjdzie we wtorek po świętach, no to wyślę nową paczkę, no. Po prostu, ja nie mogę, nie może z nimi dogadać, nie? <clears throat> No to oczywiście we wtorek napisałem, że nie przyszło. E, to pewnie była znowu z nim w kontakcie. Stwierdzili, że jeszcze tego samego dnia będzie. No, tak. Nie, nie było. E, no to następnego dnia jeszcze poczekałem trochę. Tak po południu napisałem, że zdecydowanie nie przyszło. E, no to mi odpisała, oczywiście wysyłam now-, nową paczkę. I wiecie co? Paczka na drugi dzień przyszła. Bez problemu. Bez problemu, także jestem bardzo wdzięczny pani Kesley Mosley z Double-Barrelled, bo zajęła się sprawą praktycznie osobiście. <clears throat> Pociągnęła to i mam, mam swoje piwo. <laughs> Mam swoje piwo. Także przejdźmy teraz do otwierania. Zobaczymy, co konkretnie jest w paczce. Okej. Uh, dear Christoph, um, please accept our apologies for such a delay in uh, getting your beer to you. Uh, please find enclosed a new extra beers and some uh, tour vouchers for when you are next in Reading. Um, with your com With our compliments. Okay, cheers. Team manager. Oh, nice, nice. Okay. Thank you very much. Okay. <clears throat> Jak widzicie, dostałem e, liścik od e, menadżera. To oczywiście bardzo przepraszają. E, dostałem troszkę nalepek, troszkę, troszkę podstawek e, i jeszcze taki voucher na zwiedzanie browaru. To chyba to. Ja mówię, że dosłali mi jeszcze jakieś ekstra piwo. No to oczywiście musimy to sprawdzić. Okej. Tu troszeczkę nalepek. O, podstawki. See? Stickers. Thank you for your order. Lovely. Guided tour of uh, our independent microbrewery for whole year. One and two. And gift uh, ten pounds of beers. Well, thank you very much. Dziękuję bardzo. Mm. Okay. Uh, okay, so what we have here? Uh, double barreled Ding. Uh, Keller Lager. Right. Parka Pale Ale. Actually, this beer uh, was bought by my daughter, so that's the whole reason for the <laughs> whole pack. Um, to piwo właśnie zostało kupione przez moją córkę i dlatego no, właśnie zamówiłem resztę tych piw e, przy okazji. Właśnie jest podwójne. To ja już to zostawię je tutaj. <clears throat> Oh, collaboration. Vocation, e, Amundsen Brewery i Double Barreled, The Gamma Wall, uh, Cherry and Lime Sour, six point eight. Oh, and this is Parka. Yes. Uh, okay. What's this? Another collaboration uh, with Boxcar and how it's called? I don't recognize them.
Logo. Duration and Boxcar. Infinitive Reflections. Uh, triple dry hopped I P A. six point two percent. Ooh, another collaboration. Uh, Elusive, Siren, and uh, Double Barreled, Everything But the Bulbs. Imperial Stout, ten percent. Mm. <sighs> Oh, single. Uh, this is not collaboration. Hello, Idaho. Pale Ale, five point five. I'll take this over. Okay. And this is, have you heard about the Brindle Whippet? American Porter, five percent. Woodland Battle Dance Exhibition, D I P A, uh, eight percent. Villages and Double Barreled, so another collaboration. Uh, Lil Beans, Cocoa, Vanilla and Tonka Stout, five point three point five, sorry, three point five five, um, very sessionable. Taki jakiś lekki porterek, stout, three point pół procent. And here we have Dreaming in Color, N E P A, six percent. Okay. What the Cars, Oatmeal Milk Stout, five point seven. Uh, Monsoon Season, Passion Fruit and White Guava Kettle Sour, five point one. So that's it. Uh, I think I've ordered like ten beers originally. And here we have eight, nine, ten, eleven, twelve. So they added two uh, extra beers, and of course uh, other extras. So yeah, I'm happy. Yes, uh, it will be a um, nice uh, session uh, oh, from the new year. Jak widzicie, dodali dwa piwa, bo e, oryginalnie zamówiłem tylko dziesięć. E, no, także będzie co pić w nowym roku. Także zapraszam na następne degustację. E, mam nadzieję, że wszystkie te piwa będą mi bardzo smakować. Po takiej historii, po takim e, e, przeżyciach, no, powinno, powinno. E, so, I hope you enjoy this video as much as enjoy this uh, unboxing. Uh, so please like it, please subscribe my channel, and when you've done it already, hit the notification button on the bell. It will remind you about every new video on the channel, so be up to date, and because of this you'll not miss any new degustations. E, także widzicie, e, no, dużo się działo. E, mam nadzieję, że dużo, dużo się będzie działo na degustacjach. <laughs> E, mam nadzieję, że podobało się Wam to wideo. E, tak jak szczerze mówiąc, byłem e, bardzo podekscytowany, otwierając ten, to pudełko. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, też będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnych nowych ale degustacji.